Cześć, siemano widzowie, to ja KnightSide, a w dzisiejszym odcinku no co, będę sobie grał, w międzyczasie wam trochę poopowiadam, dlaczego miesiąc nie nagrywam, prawie dwa w sumie. I już, czekajcie, jakie ja mam ustawienia? Trochę lagi mam, nie wiem czemu, takie nawet mocne. Nigdy nie miałem, nie wiem, dziwne. No to tak, wow. To tak. Czemu mnie nie było i nie nagrywam przez prawie 2 miesiące? Nie wiem czemu, ale znaczy w sumie wiem, nie chciało mi się, ale też wiecie, jest szkoła i trochę czasu nie mam do nagrywać, bo wiecie, jednak jest trochę wymagające i nie wiem czemu ja taką grę wybrałem sobie na ten, o którym opowiadam. I po prostu, wiecie, jednak jest wymagające i trzeba trochę czasu poświęcić. Wow. I co no, ile mam FPS-ów? Tutaj mam nagle 30, ale mi to spada, patrzcie. Nie, no nie wiem. O kurde, jak się ruszam, to spada bardzo. A, przez ping, nieważne. I no. Szkoła. I też druga rzecz, że nie chce mi się, a ogółem też wy mi nie mówicie, co mam nagrywać. I ja po prostu nie będę się domyślał, co mam nagrywać, tylko będę nagrywał to, co uważam. A wy mi po prostu możecie mówić, co chcecie, żebym nagrywał, co lubicie, jakie gry bym, żebym nagrał. Albo żebym z kimś coś nagrał, jakby ktoś coś chciał. Nie wiem. Ale też mogę wam powiedzieć, że na pewno może Fortnite'a zacznę nagrywać. Znaczy ja już to długo mówię, ale możliwe bardzo. Możliwe, że zacznę nagrywać też tego inne jakieś fajne tryby na Robloxie. Co jeszcze? Może zacznę nagrywać Minecrafta? Może o poradniki, jak budować coś albo coś takiego, jeśli chcecie, bo widziałem, że zawsze poradniki z Minecrafta to dużo mi przynosiły, więc jak chcecie, to mogę zrobić. Duże wyświetlenia zawsze były z tego. Może właśnie chcecie content minecraftowy. No, że ja tak na Minecrafcie to pół na pół się znam.
Ja się tak na Minecrafcie to pół na pół znam, tak jak mówię. Bo na przykład wiem, jak zrobić niektóre rzeczy, ale niektóre to naprawdę potrzebuję poradnika. Nie, za wcześnie. Ajajaj. I co? Pamiętam serię z Murder Mystery 2, nie dokończyłem. Pamiętam serię z Pizza Tower, też jej nie dokończyłem. Ale Pizza Tower nie chce mi się trochę kończyć, jakby co. Jakby, nie wiem. Szansa 1% naprawdę, że skończę tą serię. Może kiedyś. A, no i ten. Ale bardzo możliwe, że wakacje to możliwe, że dostanę nowego kompa, ale nie obiecuję nic. Wtedy będą naprawdę, wtedy taki content będziecie mieli. Będziecie mieli GTA 5 pewnie, 5M, coś takiego i serię RP. Będziecie przez 2 miesiące mieli bardzo fajny content wtedy. I nawet później. Będziecie może mieli o Spidermana 2, jak optymalizację zrobią, to wtedy kupię i zrobię. Nie wiem. Uncharted będę mógł zrobić wtedy też. Będę mógł zrobić bardzo dużo fajnych gier, na przykład Red Dead Redemption 2 mogę zrobić ze znajomym taką serię małą. Mogę zrobić też, nie wiem, ja mam tyle pomysłów, że nie wiem, z czego mogę zrobić. Tak szczerze wam, bo serio, tyle mam pomysłów, jak będę miał nowy komp. Może wtedy też Pizza Tower dokończę, bo będzie mi się tak lepiej grało, bo wiecie, ja czasami miałem tak, że mi się w slow motion nagle gra puszczała i mnie to wkurzało. Jak będę miał nowy komp, to będę mógł to zrobić jeszcze raz tę serię. Bo jak nie będzie się to robiło, że w slow motion gra, to ja wtedy mogę przejść to w sumie. Ale nic nie obiecuję. I co? No i co jeszcze? Nie wiem. Z czego ja tutaj mogę jeszcze, co mogę powiedzieć? Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem, lajka i komentarz, jakby żebym wbił ten 1000 subów w końcu. Bardzo bym chciał. Bo wiecie, tutaj pewnie jest połowa widzów, która mnie oglądała z poprzedniego kanału, albo mała część. Chciałbym wbić ten 1000, bo miałem kiedyś stary kanał, ale go straciłem. Miałem prawie 665 subów, coś takiego chyba. Chciałbym bardzo mieć w końcu ten 1000, nie? To jest takie marzenie, żeby mieć 1000, ale myślę, że jak będę miał nowego kompa i będę robił content w wakacje przez 2 miesiące, to będziemy w wakacje. Bo na pewno streamy będę chciał robić fajne.
Streamy fajne, no. Ze streamów też będę mógł w sumie coś zdobyć wtedy. Może wbiję ten 1000 na streamach. Wakacje. Ale na pewno, o, wiem, co będę chciał. Będę chciał sobie chyba założyć stronę do donate'ów. Jak nią założę, no nie wiem, czy się nie płaci czasem za taką stronę, ale jak nią założę, to wtedy na pewno będę chciał nagrać. Będę streamy robił. Wtedy będziecie mogli mi donate'y wysyłać. Chociaż nie wiem, od ilu lat jest donate'y, ale to się sprawdzi. No bo wiecie, to jednak też będzie fajne, bo jakoś będę mógł zarobić fajnie. Będę miał tam z donate'ów. Nie, za wcześnie. I co? Też mam nagranie sprzed dosłownie roku z Fears to Fathom. Nie wiem, czy wiecie, co to za gra. Fears to Fathom. A, chyba wiecie. Fears to Fathom, ten mam Carson House. Normalnie sprzed roku, jak miałem jeszcze inny głos, pamiętam. I ja mam też dużo nagrań, mam, których nie opublikowałem chyba. O, mogę zacząć nagrywać też Murder Mystery 2 z takim znajomym. Murder Mystery 2, też fajna gra. Ostatnio zacząłem znowu grać, mi się spodobało. Ale ja tak jak mówię, pewnie pociągniemy tą serię przez chwilę i się skończy, nie? I co? Ale wiecie co? Twarz będę mógł pokazać w sumie. Ale to bardziej tak, nie wiem, na razie nie. No i co? Mi się wydaje, że to by było w sumie, nie wiem, czy na tyle. Kończymy już odcinek, ale Ale i tutaj nie ma muzyki. Nie dałem teraz do oryginału, ale nie wiem, może jak będę montował, to dam jakąś muzykę, bo... Ale może też tak być, że nie dam, bo wiecie, taki odcinek trochę poważny to jest. No i co? To by było w sumie na tyle. Mogę też nagrać, jak wgrywać jakieś mody albo coś takiego do Minecrafta, bo to akurat w to się znam, w to umiem. A, to nie jeszcze nie teraz. I co? Powiedzcie mi w komentarzu, co byście chcieli, żebym zaczął nagrywać. Bo ja się nie będę domyślał, co wy chcecie, a co nie. Też mogliście by się chociaż trochę poodzywać w tych komentarzach. Bo ja naprawdę próbuję fajny content robić. Staram się, jak mogę. Teraz też, o, będzie Mortal Kombat właśnie w Fortnite. Jedna z fajniejszych kolaboracji w sumie będzie chyba. Sobie kupię na pewno skin jakiegoś z Mortal Kombat. Tego Sub-Zero. Sub-Zero był na razie, ale mam nadzieję, że będzie Scorpion. To Scorpiona kupię. Chociaż Sub-Zero też jest ładny. No i co? To by było chyba na tyle. Możecie mówić, z czego mam nagrywać na ten, no, czy Minecrafta, czy może Minecrafta i Robloxa, czy tylko Robloxa, czy może robić tylko jakiś jeden content, który będzie fajny według was, nie wiem, na przykład Fortnite tylko, nie wiem, powiedzcie, napiszcie i to ja spróbuję to zrealizować. Jeśli to będzie coś, co mi się nie spodoba, to po prostu, no nie wiem, tyle. Wtedy. No i co? To by było chyba na tyle. Sorry, że miałem awka tak na chwilę. Ja się z wami żegnam. No i co? Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem, like i komentarz. I nara.